Odcinek jedenaście pod tytułem Plan.
No więc tutaj mieszka Angelika.
Tak, panie Miga z Olimpiady, ha ha ha.
Kurwa człowieku, nie nazywaj mnie Miga z olimpiady albo dostaniesz jedynkę i pałę.
Dobra, dobra, proszę pana, plan jest taki, pan tutaj siedzi, czeka, a ja pójdę do niej.
Dobra.
Hej, chyba wiesz, czemu tutaj przyszedłem.
Yes, I know we have to kill Emos. So the plan is that you buy a weapon, preferably an A K seventy-four, and I'll buy a bazooka. I'll also buy the most important thing, clothes, because his house is minus thirteen degrees Celsius, and the gentleman who does everything buys food.
To pan od wszystkiego.
Yes, I know, shut up, and the Arabic lady won't start joining us right away because her screaming can destroy your eardrums, and I'll still buy headphones.
Dobra, powiem mu.
I co się dowiedziałeś?
Że ja mam kupić bronię, pan musi kupić jedzenie i napoje, a Angelika kupił ubrania i szaliki, a baba od arabskiego zacznie krzyczeć, a Stefan nie będzie słyszeć, rozumiano.
No to pa Stefan.
Do widzenia. Odcinek dwanaście pod tytułem Zakupy w następną sobotę i jakby coś nie wiedział, kim jest Miga, to proszę napisać w Google Miga i po angielsku Olimpiada, wtedy dowiecie się.